Cześć ludziska, z tej strony Maxim 1980. Dzisiaj z cyklu 15-minutówek będziemy mieli grę Happy Feet 2. Nie wiem, czy kojarzycie taki film z Whoopi Goldberg, Zakonnica w przebraniu. Ja tutaj na podstawie demka pokażę wam, jak wygląda ta gra dla dzieci. Ona tutaj ma dużo wspólnego z tym filmem, bo też jest o pingwinach i też jest o śpiewaniu, tańczeniu. Także można powiedzieć zakonnica w przebraniu.
Wait, come back.
<laughs> Ok. Jak widzicie, graficznie prezentuje się dość fajnie. Prosto, ale fajnie.
Ready to
Zacznijmy grać. Jako że gra jest dla dzieci, więc nie jest zbytnio skomplikowana. Jak widzicie, wszystko tutaj w muzyczny rytm. Możemy sobie tutaj pośmigać. Z racji, że tutaj zbyt dużo nam nie śpiewają podczas planszy, tylko leci beat, więc tutaj <laughs> myślę, że freestylerzy będą mieli pole do popisu, będą sobie mogli pofreestylować.
jump.
A my za ten czas, widzicie, robimy tutaj bardzo proste rzeczy. Robię ten filmik właśnie dla rodziców, którzy chcą kupić dzieciom jakąś właśnie grę bez przemocy. Tutaj widzicie, mamy następnego pingwina, będziemy wystukiwać rytm, żeby się do nas przyłączył.
Dance to collect this penguin by filling.
Ok. I zasuwamy dalej.
This is the exit. See this number? Dance to collect more penguins.
No, musimy jeszcze uzbierać kilka pingwinów do naszej wesołej gromady.
This is the beat mark.
I jedziemy z koksem. Zbieramy nutki. Jeśli szukacie grę dla dzieci, które akurat lubiały tą bajkę, bo oczywiście gra jest na podstawie filmu animowanego, można tak powiedzieć, dla dzieci, i szukacie gry bez przemocy, to myślę, że to jest właśnie tytuł dla waszych dzieci. Lecimy po resztę pingwinów. No tutaj mamy pole, gdzie będzie potrzebna nam większa ilość pingwinów, żeby je uruchomić. Ok. No i mamy chyba wszystkich. Niech nam wejdą do kółka. Ok. No i mamy taki level pierwszy skończony.
Lecimy dalej, pokażę wam następny level, co tutaj mniej więcej możemy robić. Tutaj teraz będziemy mieli coś innego. Od tej przechadzki po lodowcu będziemy mieli wyścigi. Oczywiście możemy grać na dwa pady w dwójkę. Także jak macie dwójkę dzieci, to możecie spokojnie tutaj w ten tytuł mykać. Zbieramy nutki i wykonujemy triki. Jeszcze mamy boost pod R2 i hamulec pod L2. I w rytm mambo suniemy na dół. Zbierając te nutki. Widzicie, wszystko jest w miarę proste. No ale tak jak mówię, jest to gra dla dzieci, więc tutaj nie trzeba skomplikowanych rzeczy, po prostu żeby się wam dziecko dobrze bawiło. No, za późno zrobiłem trika. <laughs> I jedziemy dalej. I następny mega trik. Omijamy tutaj te skałki jak się da. No, ja tutaj już wjechałem w coś. I tutaj też uważamy na te kolce po prawej stronie. I jedziemy dalej. No, ja za późno trochę ten trik wykonałem. Włączmy te turbo i zasuwamy. No a tu nawet nie wjechałem na podest. O, jakiś inny kolor nutek.
I think I'm getting the hang of this.
Myślę, że zaraz dojedziemy do mety. Tak jest. I mamy metę.
Teraz pokażę Wam następny tutaj level, w którym wykonujemy troszkę inne rzeczy. I później będziemy mieli pasjonującą walkę z bossem. Może Wam zdążę to pokazać. Wracamy na nasz lodowiec. Roztańczony.
Okay, don't you worry.
Ok, i mamy gibającego się Staśka. Co mnie tutaj denerwuje? Szkoda, że jeżeli to ma być gra dla dzieci, że nie jest polskiej wersji językowej, bo tak naprawdę tutaj wydawcy powinni się postarać, moim zdaniem. Bo my się obejdziemy, tutaj ogólnie nie ma za dużo tekstu, ale fajnie by było, żeby nasze dzieci też cieszyły się z tego, że te postacie mówią po polsku, żeby coś zrozumiały z tych komentarzy.
You know, push the ice.
Tu przesuwamy blok lodowy. Jak widzicie, takie dość proste zadania. Zbieramy dalej te nutki i rozwalamy bloki lodu. Tu mamy pingwina ukrytego za tymi kolcami. Ja się nadziałem. Trzeba pozbierać z powrotem te nutki, bo nam poznikają za moment. No i bierzemy następnego ziomka do naszej ekipy. Mamy pierwszego z pięciu. I roztańczonym krokiem jedziemy dalej z koksem. Cały czas się zastanawiałem, gdzie ja tu Whoopi Goldberg spotkam, ale no niestety nie spotkałem podczas tego demka, także tutaj mamy zajebisty wicher i spadają nam nowe nutki z nieba. Normalnie czad. Się obłowimy.
Dobra, nie zbieramy tego wszystkiego, nie ma sensu. Tutaj będziemy męczyć ptaka. Bez skojarzeń świntuchy. Okej, szacun, soluwa. Tutaj niczym w Guitar Hero będziemy mieli nutki i naciskamy guziki w odpowiednim momencie. W momencie, gdy piłeczka się odbija. Dobra, mamy już ptaka. I jedziemy dalej.
I'm going to need
Dobra, mamy następnego ziomka. Ja tutaj może zaraz to przepchnę dalej, ale teraz idę jeszcze tutaj po tych dwóch pingwinków. No tutaj oprócz takiej stricte, jak widzicie, mało brutalnej rozgrywki, to dziecko może wam się nauczyć rytmiki naciskania klawiszy w rytm jakiejś piosenki. Ja tutaj nie rozwalam tych wszystkich brył, żeby nie tracić czasu. I lecimy do góry. No chodźcie, chodźcie do mnie, pingwinki. Jeszcze dwóch brakuje do otwarcia tego. Dobra, mamy komplet. Tam jeszcze był ukryty jeden pingwin, do którego wcześniej mogliśmy się dostać, ale tak jak mówię, ja nie chcę tracić czasu. No i pokażemy wam teraz tutaj, jak wygląda boss battle. Oczywiście też w rytm muzyczki musimy zaimponować pingwinicy lub pingwinowi, nie wiem.
Eric needs to learn who he is, Mom.
Pingwinicy.
Can I really just let him run away? You've got to show her Where your heart is at, amigo.
Widzicie te kocie ruchy? I będziemy imponować tutaj tańcem zaraz. Yeah. Widzicie, na razie pingwinica stoi niewzruszona. Padł jeden z poziomów jej oporu. Jeszcze zostało 4.
I know Eric needs time alone, Gloria.
3. <laughs> I jedziemy dalej. Ja tutaj sobie będę tego bossa przechodził, bo widzę minuta do końca. Wy musicie sami zdecydować, czy ten tytuł będzie pasował waszym dzieciom, czy nie. To już zależy od was, ja wam tylko tą grę pokazuję.
Tell her how you really feel.
Powoli się będę z wami żegnał. A wy jak możecie oceniajcie, komentujcie. Bądźcie aktywni. I mam nadzieję, że będziemy się widzieć przy następnych filmikach i patrzcie tutaj na dalsze moje zmagania, żeby stopić lód, serce z lodu naszej tutaj pięknej pingwinicy. Także trzymajcie się na razie, hej!
I believe in our son, I really do. And someday soon I'll be able to tell him that, I promise.
Take a little chance.